Witam wszystkich serdecznie z Bystrzycy Kłodzkiej. Dzisiaj jest dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, godzina około osiemnastej. Akcja zbiórkowa materiałów remontowych, aby pomóc Justynie, samotnej matce z dwójką dzieci. Dzisiaj chcę ogłosić zamknięcie akcji J, bo tak się nasza akcja nazywała. J od imienia J od Justyny. Co się udało zrobić, co się nie udało zrobić. Oczywiście dzięki Państwa pomocy, dzięki pomocy różnym hurtowniom, firmom, instytucjom, osobom prywatnym udało się tutaj po pierwsze wykonać wszelkie prace techniczne, wymianę instalacji elektrycznej, wymianę instalacji hydraulicznej, częściową dużą przeróbkę kanalizacji, przebudowę ścianki między kuchnią a przedpokojem, dostawienie w ogóle osobnego pomieszczenia od łazienki, którego wcześniej nie było. Był tutaj utrudniony problem, jeżeli chodzi o prysznic, o branie prysznica, dlatego że wcześniej był umieszczony pod skosem. Teraz ma swoje osobne miejsce właśnie w łazience, za kotarą już dzisiaj wstawioną. Jest też odpowiednio zainstalowana umywalka, dzisiaj jeszcze pod koniec prac. Z tego, co się jeszcze udało ogólnie zrobić, to położyć większość płytek w łazience, płytek kamiennych. One są płytki kamienne, tylko że wykonane z gipsu, co ciekawostka, jednak imitują kamień. Położyć również płytki na podłodze w łazience w dużej części. Położyć podłogę w kuchni na nowo, wytynkować całość mieszkania na nowo, wszelkie różne prace wykończeniowe, prace malarskie, prace tynkarskie. To, co nie udało się zrobić, to w pełni wykończyć mieszkania. W kontekście łazienki nie udało nam się zamontować lustra, wykonać drobnych prac wykończeniowych oraz podłogi w całości. Nie udało się położyć kratek wentylacyjnych między kuchnią a łazienką, podłogi położyć w pokoju na nowo, ale dzięki Państwa pomocy, różnym firmom i instytucjom, był to naprawdę ogrom wykonanych prac, jedenaście całych miesięcy. Oczywiście z drobnymi przerwami, bo wielu z nas korona przestraszyła i przeraziła, więc był ten remont wykonywany z przerwami, w utrudnionych właśnie warunkach, dlatego że przyszła pandemia. Na ile udało mi się pomóc, na tyle po prostu było się w stanie. Jeszcze raz podziękowania ze strony mojej, ze strony Justyny, Ani i dzięki, do zobaczenia na kolejnych filmach na kanale. Pa!